Dzień dobry, Łukasz Szydłowski. Mieszkam tutaj przy ulicy Grzybowej pięć. Nasz postulat do Urzędu Miasta to jest usankcjonowanie stanu faktycznego, ponieważ tak jak tutaj panowie radni wcześniej mówili, na ten moment te dwa domy, które tutaj stoją, to jest obszar przemysłowy. No jak sobie Państwo popatrzą, no tak nie wygląda obszar przemysłowy. Tak wygląda obszar mieszkaniowy, budynki mieszkalne z ogrodem, z sauną, z placem zabaw dla dzieci. I tak właśnie wygląda obszar mieszkaniowy, a nie obszar przemysłowy. Nam nie zależy na niczym innym, tylko na usankcjonowaniu w prawie to, co jest w rzeczywistości. I oto w takim apelem jakby zwracamy się do, do Urzędu Miasta i stąd wszystkie nasze spotkania, jakby przychodzenie na komisję, spotkanie dzisiaj z państwem, żeby po prostu nie, nie, tak jak to się mówi, prawo powinno być dla ludzi. Te plany, które robimy, powinny być dla ludzi, a nie tylko po to, żeby fajnie wyglądały na mapie, bo to jest fajnie pociągnięte na mapie, fajnie robi to fajny prostokąt, cały ten obszar przemysłowy, natomiast tak jak się spojrzy, no tak nie jest. Rzeczywistość jest troszeczkę inna i w planach również plany mogą być troszeczkę bardziej skomplikowane. Nie trzeba w planach tego tak bardzo upraszczać. Tak samo jak mówię, tak samo jak jeśli chodzi o tutaj szerokość tej drogi, tego pasa drogowego tutaj na ulicy Grzybowej, tak jak widać, jest to bardzo wąska droga prowadząca tylko do kilku zakładów oraz kilku domów mieszkalnych i będąca ślepa. Poszerzanie tej drogi wbrew woli mieszkańców również nie ma większego sensu. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że mieszkańcy, tak tutaj jesteśmy wszyscy, w trakcie tego planowania mamy bardzo spójne i bardzo jednolite stanowisko. Tutaj u nas nie ma takiego, takiej sytuacji, tak się czasami zdarza, że jedni mieszkańcy chcą poszerzenia drogi, inni jej zwężenia, żeby zakręt był w prawo, w lewo. Tutaj jeśli chodzi, jeśli Państwo popatrzą na te sto trzydzieści uwag, które były złożone, one wszystkie są bardzo jednolite i bardzo spójne i bardzo jasno przedstawiają to, czego oczekujemy my jako mieszkańcy właśnie tej dzielnicy, tej ulicy. To, co my oczekujemy od tego planu. Bardzo dziękuję.
Przepraszam, może pan się jeszcze przedstawić jeszcze raz?
I jeszcze raz Łukasz Szydłowski.
Zapraszam, zapraszam kolejnych mieszkańców, proszę bardzo.
Opowiedz o tym, jak dom się fajnie sprzedaje.
Dzień dobry. Jak dom się sprzedaje fajnie?
No, tak. Trzy lata, nie?
Dudek Eliza. Ja jestem mieszkanką Bliźniaka przy ulicy Jankowickiej czterdzieści pięć. Dom, który został wybudowany w latach dwudziestych, może i nawet wcześniej. Były to tereny zawsze budowlane. W roku dwa tysiące piątym zmieniono te tereny na tereny przemysłowe. Więc mieszkam w domu, nie w fabryce, w domu, w którym jestem, że tak powiem, ubezwłasnowolniona. Z tego względu, że nie wolno mi tam zrobić kompletnie nic. Ja nie mogę sobie zagospodarować poddasza, nie mogę wybudować garażu.
Nie mogę rozbudować mojego budynku, płacę podatki jako tereny budowlane, jak, jako mieszkaniowe, a mieszkamy, że tak powiem, na terenach przemysłowych. Od dwa tysiące jedenastego roku piszę do urzędu prośby, pisma o zmianę tam w planie, żeby nas wyłączono z tych terenów przemysłowych, żeby to było jako tereny budowlane, tak to było wcześniej. To jest takie odbijanie piłeczki, tak? Na każde pismo nie, bo plan tego nie zakłada, bo ja mogę zrobić sobie wszystko, bo ja mogę sobie dom sprzedać. Powiem tak, <coughs> próbuję dom sprzedać od lat pięciu. Nikt tego domu nie chce kupić. Wszyscy przychodzą, mówią fajnie, fajnie dom, fajna dzielnica, blisko do miasta, wszystko pięknie, ładnie, no ale teren taki jaki jest, no to wiadomo, że tego domu się nie da sprzedać, tak? Domu się nie da sprzedać, miasto wykupić budynku nie chce, a jeżeli prowadzimy jakieś tam negocjacje, to nie będę tutaj mówić o kwotach, ale to są kwoty naprawdę rzędu kupna mieszkania, tak naprawdę.
Żenujące.
Ja mam dom, który ma dwieście metrów kwadratowych, działki ponad tysiąc metrów i proponują mi kwotę na zakup mieszkania. I to jak powiem szczerze, no to jest takie błędne koło, siedzimy w tym domu, że tak powiem, troszkę uwięzieni. No i proszę o taką pomoc i tutaj Państwa radnych, gdzieś tam, żeby wpłynąć na, na naszego pana prezydenta i całą radę, żeby zmienili ten plan, żeby przywrócić ten, ten stan faktyczny. Tym faktem jest to, że my tam faktycznie mieszkamy, tam nie ma fabryk, nie ma nic, tak, żeby to był ten teren taki, jaki był wcześniej, żebyśmy mogli godnie i no i spokojnie mieszkać, tak. To z mojej strony tyle. Dziękuję bardzo.